Jesteś zaproszony.
To życie będzie poświęcone. Takie rzeczy nie dzieją się po prostu. Wszystko to dzieje się w mocy Bożego planu. Dziękujemy Ci, Jezu. Śmiało oddajcie Bogu całą chwałę. Co to jest?
Guz w jej szyi rozpuścił się, a dziewczynka wyzdrowiała dwa lata temu.
Dwa lata temu miała stopy końsko-szpotawe. Miała stopy końsko-szpotawe przez całe życie.
Czy właśnie miałaś wolę, które się rozpuściło?
Ona je miała
Od jak dawna masz wolę?
całe to lato. I dręczyło mnie to do wyczerpania.
A ona jest twoją krewną?
To moja córka, ma dwanaście lat.
A z czym ona tu była?
Z końsko-szpotawymi stopami, poważnie zdeformowanymi.
Gdzie?
Dwa lata temu w Centrum Obywatelskim. Pojechaliśmy do szpitala
Kiedy byliśmy tutaj w Tulsie dwa lata temu?
Shreveport, Louisiana. Wróciliśmy tam, a lekarz stwierdził, że ma po dwie dodatkowe kości w każdej stopie. Nie wiedział, jak tam trafili z operacji, ale
Tutaj w Tulsie?
rentgen wykazał dwie dodatkowe kości dodane do jej stóp. Ale on nie rozumiał, jak te kości zostały dodane do stóp. Ale ona już nie odczuwała bólu. Żadnego bólu.
I miała zdeformowane stopy?
Poważnie zdeformowane stopy. A teraz może biegać.
Urodziła się z końsko-szpotawymi stopami.
Poważnie. Powiedzieli, że jej stopy były całkowicie wygięte do góry i sztywne.
Więc podczas tego nabożeństwa, kiedy byliśmy tu dwa lata temu
Została uzdrowiona.
i wróciliście do lekarza, a lekarz powiedział, że pojawiły się dwie dodatkowe kości.
Dwa lata temu do jej stóp zostały dodane kości.
Mogę wam udowodnić, że nie mam nic wspólnego z tymi cudami. Pierwszy raz o tym słyszę. To jest Bóg. Podejdź tam, kochanie, i daj mi... A jej stopy są po prostu idealne. A ona?
A mój wzrost zniknął dzisiaj.
Kochany Jezu, nie ma już śladu po tym wole. No dalej, no dalej i oddajcie całą chwałę Bogu. Tutaj tak wiele się dzieje. Tina, co to tu jest?
Kręgosłup człowieka?
Natychmiast się pochyl, pochyl się całkowicie. Moc ducha przepływa przez to ciało. Czy cię chwalimy?
O tak.
Ktoś jest... Wiem, jaka chwała spoczywa na tej kobiecie. Czy dzieje się tak wiele? Czy biorę wszystko? Czy ktoś odzyskuje wzrok w jednym oku? Nie wiem, gdzie jesteś.
O, mój brat złożył prośbę, a mój brat Charles również.
Jest ktoś, kto odzyskuje wzrok w jednym oku. Czy dopiero zaczynasz odzyskiwać wzrok w jednym oku? Wysławiam cię, oddaję ci chwałę. Co to jest?
Być może miał raka w stadium terminalnym.
Czy to jeden z wózków inwalidzkich?
Tak, boli, kiedy odkładam. Ból minął.
Czy nie ma już tam bólu?
Tylko odrobinę. Ale nie mogę. Nie byłem w stanie tego zrobić od miesięcy.
Daj mi podwyżkę. Teraz podnieście ramiona. Nie mogłeś tego zrobić. Połóż ręce za sobą. Poruszaj nimi tak mocno, jak potrafisz. Po prostu nimi pomachaj. Po prostu nimi pomachaj. Zrób wszystko, czego nie mogłeś zrobić wcześniej. Pochyl się, po prostu pochyl się, zrób wszystko.
Podnieś nogi, unieś je i podejdź tam. Mam na myśli idź, idź tam i idź dalej. Czy nie odczuwasz bólu w ciele? Czy nie odczuwasz tam bólu? Ona jest przerażona. Czy on znowu podnosi ręce? Podnieś je ponownie. Kochany Jezu, moc ducha przechodzi przez to ciało. Co to jest? Co to jest?
Mój kręgosłup.
Kręgosłup.
Pochyl się teraz, po prostu się pochyl. Czy nie odczuwasz tam bólu?
Nie.
Wysławiamy Cię, cudowny Jezu. Oddajemy Ci chwałę. Co to jest? Co to jest?
Rak. A węzeł chłonny, węzeł chłonny.
Mięsak.
Gromimy tego demona raka w potężnym imieniu Jezusa. Czyj to wózek inwalidzki?
To jest właśnie od tej pani.
No dobrze, dobrze, zajmę się tym. Co to jest?
Całkowicie w prawo, proszę pana, oprócz nóg.
Tak, są całkowicie sparaliżowane z powodu sprawy związanej z posługą.
Tak, jakiej? Całkowicie?
Niepełnosprawne.
Która noga?
Cała dolna część ciała od bioder w dół.
Skąd jesteś?
Norman, ksiądz episkopalny.
Ksiądz episkopalny?
Wygląda jak test. Tak, tak.
Podnieś je, po prostu podnieś. Po prostu podnieś. Po prostu je podnieś. A teraz druga? Po prostu podnieś. A teraz druga. Po prostu podnieś. Po prostu je podnieś. Od jak dawna występuje u ciebie ten problem?
Około piętnastu lat, ale jest coraz gorzej.
piętnaście lat. Podnieś je teraz. No cóż, tak dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Ponieważ moc Ducha Świętego przepływa przez to ciało, chwalimy Cię.
O mój Boże, nie mogę uwierzyć w to, co teraz widzę. To naprawdę niesamowite.
Kiedy ksiądz episkopalny okazuje tak wiele emocji, wiadomo, że to Bóg. No dalej, no dalej, no dalej, no dalej. Kontynuuj, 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 kontynuuj. Podaruj mu wspaniały dzień. Aleluja. Podnieś ręce i zaśpiewaj. To jest twoja. Uwielbiam Cię. Wszelka niewierna dobroć odeszła w imię Jezusa, a moc Ducha Świętego właśnie przeszła przez to ciało. Chwalimy Cię.
Czy jest tu może ktoś, kto całkowicie wyzdrowiał z białaczki, czy też nie? W imię Jezusa potępiam tę białaczkę. Czy jest tu ktoś, kto otrzymuje uzdrowienie z białaczki? Spójrz właśnie teraz. Jest. Gdzieś tutaj jest stwardnienie rozsiane i moc Boża spoczywa na tej osobie. To stwardnienie rozsiane, jesteś gdzieś tam. Moc Ducha przeszła przez to ciało. Oddaję Ci chwałę, cudowny Jezu. Jest tu także przepuklina. Jest przepuklina, która daje o sobie znać i znajduje się w tej części audytorium. Oddaję Ci chwałę. Kto to jest? Kim jest ta osoba? Po drugiej stronie, tak? Chciał coś powiedzieć. Co chcesz powiedzieć?
Pamiętasz, że to byłem ja, właśnie ja, ten młody człowiek, kiedy się tutaj usadowiłeś. I chciałem tylko powiedzieć, że choć wierzę w cuda, to jednak potrzeba kroku wiary, żeby wyjść do przodu.
To prawda.
Bo przez lata znosiłem to wszystko i byłem fizycznie zdrowy pod każdym względem. Wiem, że dla nauki to nic wielkiego, to tylko drobnostka, ale to i tak jest cud.
To prawda. Dziękujemy Ci, drogi Jezu. Dziękujemy Ci, drogie miasto. Niech ktoś teraz przytrzyma do niego. Niech ktoś przytrzyma do niego. Co to jest? Nie ma spodni? Nie ma spodni? Czy są jakieś wózki inwalidzkie? Tego tutaj, Jezu, chwalę Cię, chwalę Cię. Zszedłem na dół, o tak. Moc Boża, ta potężna i wszechmocna siła przeszła przez to ciało, moc Ducha Świętego, który działa w nas. Wysławiam Cię, Jezu. Nie moja siła, ale mój duch. Który z poniższych wózków inwalidzkich jest twoim wózkiem inwalidzkim? Czy to jest tam? No to idź w przeciwnym kierunku. Idź, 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 idź. Dokładny. Podnieś nogi, no dalej. Podnieś je wysoko. No dalej, no dalej, no dalej, no dalej. No już, to nie czas na płacz. Na litość boską. No, mówi, jestem szczęśliwa. Dokąd idziesz? Do kościoła? Och, właśnie do kościoła metodystów w Northwood, może tutaj w mieście. Metodystka? Ja też jestem metodystką. Ona jest metodystką. Ona jest metodystką. Naprzód. Bóg może uzdrawiać metodystów. Tomas, on może uzdrowić każdego. No dalej, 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 no dalej. Jeśli chcesz iść ze mną, musisz być szybszy ode mnie. No dalej. Jeśli chcesz iść ze mną, będziesz musiał biec. Naprzód, naprzód, naprzód. Naprzód. Wszystko, czego potrzebujesz, to coś dobrego do jedzenia. Naprzód, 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 w dół po tych schodach. Zdejmij stare krzesło kempingowe. Co to jest?
Przepuklina dysku w szyi.
Niczego się nie spodziewałem.
Czy niczego się nie spodziewałeś? Po co przyjechałeś tylko po to, żeby się przejechać?
Przyszedłem zabrać ze sobą przyjaciela. Nigdy wcześniej o tobie nie słyszałem.
Wiele osób tego nie zrobiło.
Nigdy o tym nie słyszałem.
Nigdy wcześniej o tobie nie słyszałem. Nie ma znaczenia, czy żyłeś i umarłeś, nie słysząc o mnie nigdy. Niczego byś nie przegapił, ale to on. Gdzie była przepuklina dysku?
Gdzie więc leży problem?
Poruszaj się pewnie i energicznie. Wszystko w porządku?
Tak, ja tak, myślę.
Kochany Jezu, daj mu to, dobrze? Co to jest?
To stary wózek inwalidzki.
To jest twój osobisty wózek inwalidzki.
To zapalenie stawów od pasa w dół.
Ile masz dokładnie teraz lat?
Pięć lub sześć bardzo długich lat.
Kochany Jezu, oby wszelki ślad po artretyzmie zniknął. Każdy ślad musi zniknąć. Nie trzymaj się mnie, bo oboje upadniemy. Uwielbiam cię, Jezu. Nigdy tego nie zrobisz, Doni. Nigdy tego nie zrobisz. Nigdy.